Siemaneczko, ziomeczki, jestem Oskar, witam was w kolejnym odcinku ze Skywarsów. Dzisiaj ze mną Hexon, aka Oskar, aka Rychu, aka Peja.
Siema, siema, siema!
<laughs> Tak więc ziomeczki, widzimy się już bardzo serdecznie tu, ziomeczki, na pierwszej arence.
Hold up.
Tak więc ziomeczki, witam was bardzo serdecznie na tej arence i ja już wiem, że tutaj są mopki takie niewidzialne, bo już słyszę zombiaka i będę miał nieciekawie, bo jest...
A ty już zacząłeś, tak? Ty już zacząłeś.
Tak, ja już zacząłem.
To jest totalna dyskryminacja na tym serwerze.
No i zombie mnie bije, nienawidzę tej mapy, bo tu są niewidzialne moby, wiesz?
Serio?
Na tej mapce, no. Mnie już zombie taki bije, takiego gnida.
Dobra. Ja już się chronię, ja już się chronię, ja już tutaj klepię, klepię, klepię. Raz, dwa, pięć. Ja już tutaj jest skill aura po prostu, to jest, ja ci mówię, to jest na anty-kill aura, ja ci mówię. To jest bardzo dobre. To jest bardzo dobre.
Najpierw mówisz, że killaura, potem antykillaura. Jak do mnie przyjdziesz, to mam dla ciebie diaksową sikierkę.
O kurde, a wiesz co ja mam? Ja mam miecz żunguskowy. Jeśli ktoś...
A ja to właśnie typka zrzuciłem.
Nikt pewnie nie wie, o co chodzi z żungus fungus, ale to tam...
No nikt nie wie. Ale się dowie.
No i bardzo dobrze. <laughs> Nie dowie się, bo nawet ja nie wiem, co to znaczy. <laughs> Dobra, gdzie jest?
<laughs> Gość się zeskoczył z wyspy sam.
O kurde! O kurde! O kurde!
<laughs> Zginąłeś. No ja!
No, ja!
No nie! A gdzie jest ten Adi coś tam?
Adisonek, nie pozdrawiam cię.
<laughs> Adisonek nie pozdrawiam. Dobra, Hexon, zginąłeś, no to u mnie jest taka zasada chyba, wiesz, jak oglądasz moje filmy, bo oglądasz moje filmy, Oskary się oglądają nawzajem, no to musisz wiedzieć, że jak ktoś zginie szybciej ode mnie, no to musi opowiedzieć suchara.
To jest żungus fungus. No dobra, no to suchar.
A no suchar.
Co? Poczekajcie. Nie, nie. Coś było z wiedźmą i bagnami. Poczekaj, ja tu zaraz coś <laughs> wymyślę. Poczekaj.
No powodzenia.
O właśnie. Dlaczego wiedźma mieszka na bagnach?
Bo moczary, <laughs>
No dobra, ja pierdzielę. Nie, nie. <laughs> Tak się nie bawimy. Dobra, to jeszcze jedno. <laughs> Nie pamiętam.
Zginąłem! No jakim cudem? No ten typek Kilaura. <laughs> Dobra, ziomeczki, widzimy się w kolejnej arence i w kolejnej arence Hexon opowie jakiegoś innego suchara, nie żungus fungus, takiego, żebym się go nie spodziewał.
Żungus fungus.
Dobra.
3, 2.
No ja jestem, no stary!
Dobra, od nowa. Patrz. 3,
Już, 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 klikaj!
2, 1. Jesteśmy. O, od razu zaczęło się. Już się arenka zaczęła.
To chyba ty jesteś.
Ja muszę zeskoczyć.
<laughs>
Dobra. Ej, cofnęło mnie.
O, no wiem.
Ej, dołączyło mnie od razu na inną jakąś.
No wiem, zresztą, o Jezu, nie drzyj się, bo mnie muszę bolą. <laughs> Kuźwa.
Czemu?
O!
A czemu cię uszy bolą? Halo!
Tak więc, ziomeczki, witam was bardzo serdecznie na kolejnej arence. Dzisiaj ze mną Hexon.
Nie, nieprawda. Nieprawda. Jest ten Hexonidas.
Prawda, prawda. Hexonidas, Żungus Fungus. I bardzo serdecznie zapraszam, ziomeczki, na jego kanał, bo on tam ma zaje fajne materiały i się wygina tam, wyginam śmiało ciało przed kamerką i w ogóle Żungus Fungus.
O, no dokładnie, dokładnie. Żungus fungus.
Na go... <laughs>
Żungus fungus to jest na wszystko odpowiedź.
Tak, to jest odpowiedź na wszystko.
Mama mówi, z czym chcesz kanapki do szkoły, żungus fungus. I ona od razu będzie wiedziała, z czym chcesz. To jest naprawdę, powiedzcie tak do swoich mam.
<laughs>
Z czym chcesz kanapki, a ona żungus fungus. To znaczy ty jest żungus fungus. Ona będzie wiedziała, mówię wam.
A ona Żungus Fungus, no. A to ty, Hexon, jesteś, oluju, ja się do ciebie buduję, no witam.
Nie.
<laughs> No kuźwa,
<laughs> Ej, ej, to nie są żarty, bo ja jestem idiotą w Skywarsy, nie umiem grać.
<laughs>
Jedno uderzenie mnie to może zniszczyć cały nasz sojusz.
Sojusz. Patrz, dorzucę, przerzuciłem.
Ej, ty masz perełkę? A nie, myślałem.
Nie.
To śnieżka była. A, zapomniałem przecież.
Trafiłem typka i spadł. Jest! Zrzuciłem typka, ale ja snajper jest.
Nice, brawo, brawo. My tutaj jesteśmy Super Action Edition. Ja tu się już buduję do nich. Ja się szybko nie umiem budować, więc nie krzyczcie tutaj.
Spoko.
Ja wiem, że tutaj Oski nawala w tej Skywars jak dziki wieprz.
A ja nie mam budulca, dziękuję.
Dziki wieprz, o Boże.
Dziki wieprz. <laughs> Nie.
To dawaj do mnie tu. Dawaj tutaj do mnie. O kurde.
Panie! No kuźwa.
Ej, a tutaj zabiera serduszka, jak skoczysz z wysokości?
Nie, nie zabiera, nie zabiera, spokojnie. Panie, skacz.
Ja już mam kaplikę mu robię. Kaplikę, Boże. Wylać na niego lawę, czy nie?
No, nie, po co, jak ona się rozdawa 2 godziny?
Ej! Ratunku!
Co? Olujo, bije cię, uważaj, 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 <laughs> zginąłeś. <laughs>
Gówno! Nie gram w to. Nie!
Olujo.
Koniec.
Dostał. Ja też zaraz to przegram. O, dostał! Oluju. Dostał. A ja nie mam budulca, ej, no kuźde, ja nie mam budulca.
Nie wiem.
Fuck, fuck, fuck! Idzie te... <laughs> Zleciałem. <laughs> Ziomeczki, ale zapomniałem wam powiedzieć, vouchery w tym odcinku również.
Boże.
Na 50 like voucher na SVIP na 7 dni, na 100 like voucher SVIP na 7 dni. Czyli dobijajcie lajki i będziecie mieli vouchery.
200 like ten, będzie żungus fungus.
Hexon pokaże pup. Ej, kolejna ręka. Dobra, siemaneczko, ziomeczki, witam was bardzo serdecznie, była cofka na kolejnej arence.
Żungus fungus.
Żungus Fungus jest dzisiaj ze mną. Mr. Hexon, AK19, AK Peja, AK Drze się.
Dobra, bo ja ogólnie to tak lubię się drzeć, bo ja taki żungus fungus mały. Dobra, biorę szybko itemki.
O kurde, wodę se wylałem! Ja pierdzielę, potok! Jezus Marien! Jezus Marien! Czym ja się teraz...
Jezus ma... No nie, no kolega do mnie dzwoni, no fuck that shit, nie odbieram, pieprzę, nagrywam dla was Skywarsy.
Ja...
Widzicie, nawet znajomych muszę dzięki przez was olewać, dzięki przez was.
Dobra. Dzięki przez was.
A to ty jesteś, no ziom, ej, no ja już bym cię zabił, no.
O, jest jakiś Uril. Uril, tutaj fokusik na niego. Urilek, sorry. Tutaj resory, ale trzeba jednak na wojnie się zabijać. Halo. Dobra.
Ja idę wyżej. <laughs> Jestem nad tobą, witam ciebie, Żungus Fungus.
Tylko nie zapomnij mnie zwalić. O Jezus, o Jezus.
<laughs> Nie zapomnij mnie zwalić. <laughs>
<laughs> Hashtag Gimbus. Hashtag uważaj.
No ej!
Hashtag zero.
What the fuck, co to było? Postawił mi kobla, ty.
Aaaa!
Jest, zabiłem go!
Zabiję cię!
Co?
<laughs> Co?
<laughs> Co? Co? What the fuck? Co ty kurde mówisz? Ja się zjaram zaraz, ty. Ej, no bez jaj, ja się zjaram! No.
Skakać?
Tak, ale uważaj, tu lawa jest. O, masz klatę. A nie masz, dobra. O Jezus. No nie, bij mnie.
Ej, dawaj, co?
<laughs> Ale że się Daria, myślałem, że zginąłeś, ty albo zeskoczyłeś.
Kulę? Masz kulę?
Tak, mam.
Czekaj na mnie, no!
Nie, mam tylko 6 kobla, ej. Ej, ej, ej. Wiesz co?
Ej, to co my robimy?
Mam kilof, to nakopiemy. Fungus, fungus.
O kurde, o kurde, o kurde, teraz jest hardcore. Teraz normalnie się czuję jak ten Gris coś tam. Nie, jak on się nazywa?
Grinch, nie. Co?
Ten z Discovery Channel.
Aha, Bear Grylls.
O, właśnie. O, zostaliśmy sami na typka, ja go widzę!
Ten.
No gdzie tam buduje? Fast, fast, murzynku, fast!
<laughs>
Tyn, tyn, tyryryn, tyn, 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 tyn. No dawaj, kop tam.
Ja? A ja nie mam co kopać. Mogę ciebie skopać, jak chcesz.
Dobra.
A nie, tu jest jakiś fungus fungus, cobblestone.
Dawaj, dawaj, dawaj tam, kop.
O, kop, ale i tak zaraz będziemy się budować.
Ej, ten malusek, on żungus. Co? Halo? <laughs> No dawaj, no.
Halo, halo, halo. Dobry?
No dawaj, dzień dobry. Chcesz jednego refila, czy masz?
Dawaj. Dawaj. Seszka, dawaj. <laughs> I muszę kolejnego kabla zmarnować. <laughs> Nie mam budulca kompletnie.
Dawaj, skacz.
Czekaj, to nakopię, spokojnie, panie. Na Skywarsach tutaj będzie survival, zaraz wam pokażę tu survivala.
Ty, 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 on się już tam buduje, dawaj śnieżki, dawaj go zepchaj.
Wiesz co ci powiem? Wiesz co ja ci powiem?
Bo zaraz zostaniesz wyeliminowany, ja ci mówię, jestem teraz, mam przewagę nad tobą.
Ale wiesz co ja ci powiem? Patrz, patrz, coś ci pokażę. Chcesz zobaczyć?
O kurde. O kurde.
Już mam budulec.
O jaki Rumun z ciebie.
O koleś! O koleś.
O koleś. Tylko że ja nie mam czym się dobudować.
Ja też, goddammit.
Ty. O nie.
Nie wiem, czym bić. To plus 5, plus 4, to tym. O, lawę będzie wylewał, kurde.
Ja mam problem, bo zostałem sam na twojej wyspie.
Ale słuchaj, to ty tam stój, bo ja tu zaraz zginę. Bo koleś się buduje i chce na mnie lawę wylać. Także nie jest za ciekawie.
Skubaniutki. A ja tutaj jestem przygotowany na każde możliwości, co? Halo? <laughs>
O kurde, lawę wylał, naprawdę.
Oh no, oh
No nie, no zepnął mnie, patrz jaka kilaura, no to jest niemożliwe, no Hexon, zabij go, loleczka, PL 1, 2, 3, 3, 3, no. Zabij go, loleczka.
No, dobra. Czekam na niego.
Bo to kilaura jest przecież, nie? Bierz ten Ender Star, kupuj perłę, tepaj się do niego i zabij gnoja. Bo to kilaura jest przecież, no.
Biorę Ender Star, spadłem.
Co?
Nie, trzymam się wody. Sia la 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 la. Trzymam. No właśnie, Oski, co z tym sucharem?
No to gadaj, no żungus fungus.
<laughs>
<laughs>
No, ale to ty teraz spadłeś. <laughs> No właśnie.
Ale ty zginąłeś pierwszy, pierwszy.
Dobra. Cicho.
Dawaj, panie Boż, no.
<laughs> Ej, o kurde.
<laughs> Pozdrawiam tasiemca.
Aha.
Zginąłeś.
Został mi wodę! Rozwalił mi wodę!
Co za żungus fungus? Tak więc ziomeczki, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał. Zapraszam do oglądania kolejnych filmików. Zapraszam do kanału, na kanał Hexona.
Wygrałem!
<laughs> Co?
Wygrałem! <laughs> Zepchnąłem go! Nice!
Aha.
Ale jestem kozak. Dobra, także dzięki za obejrzenie odcinka. Ja się żegnam za Oskiego. Strzelcie lajka, komentarz, Żyngusa, Fungusa i dobranoc. Halo? <laughs>
Halo? Tak więc ziomeczki, do zobaczenia w następnym filmie, jak ukaże się na moim kanale. To cześć, pożegnaj się Hexon, ale tak normalnie.
Pa, pa!